Nakhon Si Thammarat. Dlaczego on jest tutaj czczony i co słychać w parkach narodowych? Zapraszamy na film. Prowincja Nakhon Si Thammarat. Byliśmy na jej południu, odwiedziliśmy jej stolicę. Byliśmy na północy, jadąc wzdłuż wybrzeża. Teraz czas na wycieczkę na zachód.
A tam czekają nas parki narodowe i pewnie inne atrakcje.
Zapraszamy na wycieczkę. Już w odległości 5 kilometrów od naszego pierwszego celu podróży zauważyliśmy, że całe pobocze zajmują farmy drobiowe, a właściwie kogucie. Postanowiliśmy zatrzymać się, aby przyjrzeć się tym ptakom. Są naprawdę imponujące i czekają na kupców. Pięknie położony kompleks u podnóża gór. To zespół świątynny Wat Chedi, zwany także Ai Kai. Przybyszów witają tutaj tańcem i śpiewem. Na bramie napis: Życzymy Ci bogactwa i szczęścia. Tuż za bramą grupy dziwnych postaci jest Superman, żołnierz i lustrzane koguty. Spiderman też wita gości. O co tu chodzi? Jesteśmy bardzo ciekawi, skąd te postaci się tutaj wzięły. Tuż przed wejściem można wypożyczyć oficjalne amulety. Chociaż rzeczywiście dokonują zakupu, Tajowie używają tego terminu, aby uniknąć problematycznej konotacji posiadania świętego przedmiotu. Tu umieszcza się drobne monety na szczęście.
Około 250 lat temu pewien chłopiec towarzyszył podróżującemu słynnemu mnichowi Luang Pu Tuat, gdy para nocowała w Wat Chedi. Wyczuwając, że pewnego dnia świątynia stanie się ważnym miejscem, mnich poinstruował chłopca, który nazywał się Ai Kai, termin w południowym dialekcie, który dosłownie oznacza chłopca od jajek, egg boy, ale dokładniej można to przetłumaczyć jako łobuz, zostać i służyć miejscowym. Ai Kai obiecał to zrobić. Oprócz pomocy mieszkającym tam mnichom i utrzymywania świątyni, zajmował się psotami, strzelał z procy, odpalał petardy, gonił koguty i bawił się w żołnierza. Kilka lat później dowiedział się, że mnich wraca do ich wioski i zamiast dołączyć do niego i wrócić do domu, co złamałoby jego przysięgę służby świątyni, Egg Boy pozostał tu, lecz pewnego dnia utonął w stawie. Ale Egg Boy tak naprawdę nigdy nie opuścił Wat Chedi. Zrozpaczona tragedią i wzruszona służbą chłopca, świątynia zamówiła posąg Egg Boya, który miał służyć jako miejsce zamieszkania jego ducha. Tak się stało. A miejscowi pielgrzymi wierzą, że duch Ai Kai jest tu nadal i chroni to miejsce. Stąd figury chłopca z atrybutami ochroniarza, ciemnymi okularami, czapką z moro. Przychodzą tu składać ofiary hazardziści, prosząc o fortunę, kupcy i sprzedawcy, licząc na wsparcie Ai Kai w swoich biznesach. Proszą go również o pomoc ci, którzy zgubili coś cennego i nie mogą tego odnaleźć. W tej części hali składa się ofiary z kwiatów, zapala kadzidełka i wsuwa banknoty do złotych i srebrnych drzew Bodhi. Obok trwają prace przy gigantycznym posągu siedzącego Buddy. W drugiej części hali składa się dary. Zgodnie z tajskimi wierzeniami, jeśli ktoś poprosi o coś ducha i życzenie to zostanie spełnione, musi wrócić do świątyni i złożyć prezent. W końcu Ai Kai to mały chłopiec, otrzymuje więc słodkie napoje, ubranka moro, zabawki i fajerwerki. Hojny darczyńca ofiarował mu nawet skuter.
A tu są nasze koguty. To też dary wotywne składane w intencji szczęścia i bogactwa. Dawniej przynoszono mnichom żywe koguty. Okazało się to kłopotliwe, więc zastąpiono je figurkami. Sporo miejsca na te, które czekają przy drodze na pielgrzymujących tutaj wiernych. W hali przy świątyni coś dla głodnych i spragnionych. Tutejsze przysmaki i słodycze wyrabiane na miejscu. To właściwe miejsce na zakup szczęśliwego losu na loterię. Jest tu też prawdziwy kogut. Jedziemy do Parku Narodowego Khao Nan. Jeszcze kilkadziesiąt metrów dzieli nas od miejsca, które jest teraz celem naszej dzisiejszej wycieczki, czyli wodospadu. Schodzimy leśną ścieżką, a potem szerokimi schodami. To właśnie ten cel, wodospad Yodnam. To fantastyczne miejsce z wodospadem w tle. Warto było tu przyjechać, chociażby po to, żeby sobie wymoczyć nogi. A dzisiaj jest wyjątkowo upalny dzień, pewnie po południu będzie burza. W tej chwili tutaj jest na pewno przeszło 30 stopni, ale trzymając nogi w chłodnym potoku, czuję się naprawdę doskonale. Ścieżka wśród skał prowadzi w pobliże czoła wodospadu.
Drogą pięknie położoną wśród zalesionych wzgórz jedziemy do Parku Narodowego Khao Luang. Bilety wstępu do parku. My płacimy 5 razy więcej niż Tajowie.
No i co mamy?
Mamy bilety. To miejsce przeznaczone dla grup młodzieżowych, które przyjeżdżają tutaj na tajską zieloną szkołę. Wodospad Krung Ching ma 7 poziomów. My dotrzemy do Nan Fon Sa. Przed nami 3700 metrów, czyli 3 km 700 metrów trasy, ścieżki, która prowadzi do wodospadu. Zobaczymy, co czeka nas po drodze. Ponoć trasa nie jest taka bardzo łatwa. Ścieżka biegnie wśród lasu z gęstym poszyciem. Słychać tutaj odgłosy ptaków. Wczoraj wieczorem pewnie padał deszcz i wszystko lekko paruje. Jest taka lekka mgiełka po deszczu.
Ostrzegali nas przed wejściem, że każdy, kto wchodzi na tę ścieżkę, musi być w dobrej kondycji. No to się okaże. <laughs>
Na razie idziemy lekko pod górę, jesteśmy troszeczkę zasapani, ale <laughs> mamy nadzieję, że damy radę. To pozostałość z lat 70., bambusowa pułapka. Takie pułapki na żołnierzy zastawiali komunistyczni partyzanci.
Przed nami jeszcze tylko 3 kilometry. A tu drzewo kapokowiec. Taki rzeczywiście dość spory. Jesteśmy trochę przerażeni po spotkaniu z wielkim pająkiem, a tutaj taka mała trawka, czyli pokaźna kępa bambusów. No, minęliśmy już połowę drogi. Połowę drogi przez fantastyczny, tropikalny las. Do wodospadu mamy jeszcze troszkę więcej niż 1,5 kilometra. Jeszcze kilometr do wodospadu. Mamy za sobą już 3/4 trasy. A tutaj mijamy palmy, które mają bardzo charakterystyczny wygląd. Nazywają się Ching Tree.
To są właśnie te.
Wodospad Nan Phon Sa jest najpiękniejszym wodospadem w tym parku, zasilanym wodami strumienia Krung Ching spływającego spod szczytu Khao Luang, najwyższego szczytu w południowej Tajlandii, liczącego 1750 metrów, tyle co nasza Babia Góra. Powrót na ścieżkę przyrodniczą stromymi schodami. Zakończyliśmy naszą <laughs> ścieżkę przyrodniczą. Za nami prawie 7 kilometrów. 3,5 kilometra do przepięknego wodospadu. Było, no można powiedzieć, chwilami ekstremalnie.
Znaczy właściwie nie sama trasa była taka trudna, co po drodze zaatakowały nas wściekłe pijawki. I niestety nie było żadnych uprzedzeń na ten temat, nie było żadnych informacji, że takie pijawki tutaj atakują. Może dla Tajów jest to coś oczywistego, no dla nas to była niezbyt miła niespodzianka.
Ale mimo wszystko jesteśmy zadowoleni. Mamy nadzieję, <laughs> że nie zrazi nas to do wypraw w lasy tropikalne. Od strony południowej wracamy do Parku Narodowego Khao Nan. Tu raz jeszcze płacimy po 200 batów za wstęp.
Jest tu zupełnie pusto. Centrum turystyczne czeka na odwiedzających. Przez mostek wchodzimy na ścieżkę wiodącą do wodospadu. Po drodze kapliczka. Po krótkim marszu osiągamy nasz cel, wodospad Sunanta.
Wymęczeni, ale szczęśliwi.
To już nasz ostatni wodospad, ale rzeczywiście trzeba przyznać, że robi wrażenie. Takiego wodospadu jeszcze w Tajlandii nie widzieliśmy. To znaczy może nie pod względem ilości wody, ale pod względem wysokości. To była już nasza ostatnia wycieczka w Nakhon Si Thammarat. Za kilka dni wracamy do Hua Hin.